Miewasz takie sytuacje, gdzie te dzieci z kolei są wykorzystywane do rozgrywki między małżonkami.
Jest to standard.
Powiedz coś o tym z perspektywy właśnie mecenasa, adwokata.
To jest absolutnie przerażające, co ludzie potrafią zrobić własnym dzieciom. I to nastawianie jednego rodzica przeciwko drugiemu jest absolutnym standardem. Rzeczywiście często jest tak, że ten toksyczny partner robi dzieciom totalne pranie mózgu, ten drugi rodzic, który był wiele lat ofiarą, często jest w trakcie psychoterapii, ma zupełnie inną świadomość, tego nie robi, no co nie zmienia faktu, że tym dzieciom jest przez to robiona niesamowita krzywda, bo mają olbrzymi konflikt lojalnościowy i ten rozwód rodziców, który jest z założenia traumatyczny, nawet jak przebiega z klasą, nawet jeśli jest pod opieką psychologa, więc dla mnie jest to przerażające, jak rodzice potrafią tym dzieciom dokładać w sytuacji, kiedy po pierwsze jest im z natury bardzo ciężko, a po drugie no, to są totalnie niewinne istoty, które nie mają doświadczenia życiowego, które nie wiedzą, jak sobie radzić, które nie umieją się komunikować. Zresztą no, mnóstwo dorosłych nie wie, jak się komunikować prawidłowo, więc absolutnie nie możemy tego oczekiwać od dzieci. No i są też sprawy, które z mojego punktu widzenia już są absolutnie przerażające i to są sytuacje, kiedy jeden z rodziców wmawia drugiemu dziecku, że było molestowane seksualnie. I te dzieci są szkolone w taki sposób, że one mają opowiadać o tym, co je rzekomo spotkało. Bardzo często dotyczy to bardzo małych dzieci, które są bardzo chłonne i, i wiadomo też dzieci w pewnym wieku, jak usłyszą coś wiele razy, to one nie potrafią odróżnić rzeczywistości od fikcji.